Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Moonlighter i w dzisiejszym odcinku sprawdźmy tylko, czy mamy jeszcze coś na sprzedaż. Mamy parę rzeczy na sprzedaż, tak, książkę jedną. I nie, nic nie mamy w zasadzie. Czyli w tym odcinku, jakby nie patrzeć, nie mamy nic na sprzedaż, prócz tych kilku rzeczy, których nawet nie uda mi się, znaczy uda mi się sprzedać, ale nie widzę sensu za bardzo. A więc co to jest w ogóle? Właśnie miałem sprawdzić. To jest... Co, czym ty jesteś? To powinno być nazwane jakoś, moim zdaniem. Dobra, czyli możemy sobie na spokojnie polecieć do lochów. Tylko sprawdźmy jeszcze, czy nasz kowal ma coś do nam do powiedzenia ciekawego. 96 tysięcy? No chyba nie. Dobra, tutaj mamy jeszcze klatę. Klata jako pirata. Brakuje nam tego trzepka śmiesznego. I 44 koła. Wow, kosmos, cena. Tu możemy kupić, ale nas po prostu nie stać. Dzidę możemy... A nie, to już mam przecież chyba. Czy tej nie mam? Czekajcie, tą mam, czy nie mam? Tą chyba mam. Tak, to już nie potrzebuję, na to zbieramy. Dalej, łuk. Ten już mam. Nie, ten już mam, tego potrzebuję. 64 tysiące i te dwie czepki. No tych czepków jeszcze nie mam. Kim jesteś? Podobno w mieście pojawiły się nowe przedmioty z leśnego lochu. A, z tą już gadałem właśnie. Ta, to jesteś ty, przecież ty też ciebie spotkałem pewnego razu i powiedziałem, kim ty jesteś? Się okazało, że to ta sama typiarka. Witaj dziadku, dziadku. Powiedz mi, co masz nowego do nam powiedzenia. Nic. Aha, okej. No dobra, skoro nic nam nie masz do powiedzenia z nowości, jakie się dzieją na świecie, to my sobie skoczmy do lochów. Witajmy w lochach. Co mamy tutaj? Na początku wrzućmy sobie miksturki tutaj. Na pewno nam się przydadzą. Tu już widzę, że mamy... O kurczę! O, i niechcący wpadłem. Właśnie chciałem powiedzieć, że... O, to jest ta skrzynka. Dobra, zostawmy ją. Póki co nic nie wkładajmy. Jak będziemy musieli, już pokonamy bossa i będziemy musieli stąd znikać, to najwyżej się tu wrócimy i wszystkiego się pozbędziemy. Zdeptałem ślimaka znowuż. O, nie, myślałem, że dwa. Teraz dwa zdeptałem. Już mamy bossa, cieszę się. To znaczy, że już znamy drogę. Tego się pozbądźmy. Ojej, czym ty... O nie, to jesteś ty! Zabij to czym prędzej. Przynajmniej nie trafiło mnie ani razu. Dobra, tego się pozbyliśmy. Jeszcze tu jest ziomek, którego też nie lubimy. Właśnie mnie strzelił. Sporo mamy życia. Bardzo sporo. Dobra, to bierzemy, idziemy tutaj. Z wami się już też walczy. Czym jesteś? Nie pamiętam, jak wy strzelacie. Dobra, już pamiętam. Już sobie zdążyłem przypomnieć. No, chodź, jedź do mnie. Dobra, fajnie, cieszę się, podoba mi się to. No i możemy stąd spadać. Nic więcej nie ma.
I teraz jest muzyka jakoś głośna. Ostatnio mieliśmy ją strasznie cicho i specjalnie w programie ją lekko podgłosiłem, aby po prostu było coś słychać, bo wiecie, podczas montażu tego odcinka zawsze mogę ją ściszyć bądź podgłosić, a jak ją nagram za cicho, to też mogę podgłosić, jakby nie patrzeć, ale jednak dźwięk jest taki lekko przytłumiony, mam wrażenie. Dobra, to wrzućmy tutaj i lecimy sobie dalej. Witaj, kolego. Teraz to jest piękne z tym dzilą, po prostu 150 ataku, piękna rzecz. I strasznie dużo rzeczy nam wypada przydatnych. Przez to, że mamy ten pierścień, nie wypadają nam beznadziejne rzeczy. Znaczy bezużyteczne, bo beznadziejne i tak wypadają. Ale na przykład, no i mniej ich wypada. Jakby nie patrzeć, jest dużo ich mniej. Myślałem, że tak nie będzie. Ale jakby nie patrzeć, no widać tą różnicę, nie? Widać ją. Tu jeszcze mamy pokój na dole. Tutaj w prawo, okej. O, glutek, witaj. Pan Liściak, Liściaka zginął. Jeszcze tu jest gościu, którego też nie lubię. No ale też z nim nie było większego problemu. Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj jakiś nawóz i żyzną glebę, okej. Gdybym był farmerem, ha, aż się przypomina Harvest Moon, to zapewne by mi się to przydała ta żyzna gleba i nawóz, ale farmerem nie jestem, jestem kupcem. Okej, i co my tu mamy? Mamy już koniec chyba tutaj, tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz możemy iść tylko do bossa, wrócić się do skrzynki, powrzucać te rzeczy. Niech one sobie polecą do domu, a my będziemy mieli spokój. Leczyć się nie muszę. Jedynie tylko tego jeszcze gnoja pokonać, który teraz po prostu pięknie schodzi. I możemy na szybko wrócić się i powrzucać te rzeczy. Wow, nie myślałem, że ten pierwszy pokój nam zejdzie w ciągu dosłownie paru minut. Znaczy pierwszy poziom. Bo pokój, jakby nie patrzeć, schodzą nam dużo szybciej niż 5 minut. Pokój pokonujemy normalnie w jakiś, nie wiem, szczególnie na pierwszym poziomie, to jest jakieś, nie wiem, około do pół minuty myślę, że się wyrabiam na tych pokojach. Tutaj już może być inaczej, troszeczkę dłużej mi to zająć. Loch leśny, drugi poziom. Uuu, witaj kolego, dlaczego we mnie strzeliłeś, gościu? Ale mnie tutaj pobili dosłownie, kurczy. Gnoje jedne, dlaczego? Nie no, tutaj mnie troszeczkę sponiewierali, jakby nie patrzeć. Ale myślę, że nie ma też... O nie, jeszcze na gluta wleciemy, głupi się otrułem. Ale też nie było jakiegoś tam większego problemu.
Co my tu mamy? Mamy coś, co zdejmuje klątwę i ja bym chciał... A, mieliśmy dwie rzeczy, które zdejmują klątwę. Fajnie, dobra. Tutaj jedna rzecz zawsze się przyda na zdjęcie innej klątwy, hach. Cześć! O nie, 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 nie. Bo ja wiem, jak ty reagujesz. Co mnie strzeliło, przepraszam bardzo. A nie, on mnie otruł, dobra. Zapominam, że ten glutek otruwa. No, strzel tym. Okej, ta piła śmieszna mnie nie dotknęła. Ten jest na odległość do zabicia. I wszystko w tym pokoju w zasadzie. Nie, nie chciałem z tego zdejmować klątwy, ale skoro już zdjąłem, to posegregujmy sobie. Tylko to niech idzie do góry i to niech idzie do góry, bo mi to są rzeczy potrzebne. No i ten czepek. Ten czepek mi jest bardzo potrzebny. O nie! Glut. Okej, dobra, tutaj was nie będzie problemu pokonać. Mam nadzieję przynajmniej taką. Strzelicie. Ale oni zauważyliście, że potrafi być tak, że zabijamy potworki po... O, tam był glut, nie zabrałem go. Zabijamy potworki po 5-6, z nich nic nie wypada. W końcu się trafi jeden, z którego wypadnie dosłownie kombo i wylecą 50 rzeczy naraz. Beka. BBBK. Dobra, tu mamy gościa, który strzela, więc się go pozbędźmy. O, dał nam w zasadzie nic. Kolego, nie podoba mi się, że ty za mną... Znaczy za mną nie chodzisz. Ale chodzisz sobie po mapce i sobie zwyczajnie strzelasz, gdzie popadnie, co nie jest miłe. Ciachnął mnie! O ty gnoju jeden. Wydaje mi się, że mamy szansę bez używania miksturek dojść do bossa po raz kolejny, ale tym razem go pokonać, a przynajmniej mam taką nadzieję. Jeszcze ten mnie na odległość ściągnął, nie wierzę. No chodź tutaj, no. Skoro się prosisz, to chodź. Dobra, o nie. Kwas wpadłem! Dobra, musiałem użyć jedną miksturkę, no niestety. Jesteśmy osłabieni, jeżeli dojdziemy do bossa. Ale raczej wątpię, będę musiał pewnie wrócić do domu, bo już mi niestety miejsca brakuje. To jest zawsze problem, jeżeli chodzi o lochy, że nieważne jak długo bym w to grał, nieważne jakby dobrze mi szło, to zawsze mi problemem jest to nie to, że nie dojdę do bossa czy coś, tylko problemem jest to, że nie mam miejsca w plecaku, a wiem, że te rzeczy mi są potrzebne, żeby sprzedawać, a ze sprzedaży mamy pieniądze, a o, tu jest nawóz, znaczy gleba. A z tych pieniędzy mamy, jakby nie patrzeć, kasy na ulepszenia. A te ulepszenia są bardzo potrzebne do późniejszej... O kurczę, ale mnie we dwójkę strzelił. Nie, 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 kolego, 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 kolego. Się zgubiłeś troszeczkę. Dobra, tu jest ziomek, który powinien dać mi miksturkę, właśnie taką. O, coś tu jest napisane. Ten las, pełen jasnych barw, wydaje się całkiem miłym miejscem, ale lepiej uważaj, te drzewa i krzewy mogą się okazać ścinami.
Ścianami twojego grobowca, przepraszam, ścianami, a nie ścinami. Ścinkami nic się nie może pokazać. Dobra, to musi być na pewno tutaj. Dzban. Dzbanek ile? 1500! No nie, nie sprzedam go tutaj. Albo wiecie co? Sprzedam go tutaj, bo i tak mi będzie potrzebne pieniądze. Ile to kosztuje? Jeszcze nie wiem, słoma. Ale może mało kosztować. A nie, od 400 do około 900. No to nie, no troszeczkę może kosztować. Faktycznie. Stąd jeszcze nie brałem, ale mam rzecz, którą wysyłam do domu. Wyślę sobie do domu to coś. Bo to jest mi bardzo potrzebne. A klątwę zdejmę z tego. Z dzbanów. Z tych samych dzbanów, które właśnie sobie tam wziąłem. Dobra, to na pewno tą cebulę muszę sprzedać. No niestety. Ale 1500 to... O kurczę, ale ono musiało być drogie. Cebulę musiałem sprzedać tylko dlatego, że muszę ją mieć do... Znaczy ona by się rozpadła, o to mi chodzi. Nie, że muszę ją mieć gdzieś tam. Akurat jej nie muszę mieć. To sobie sprzedam jeszcze. Mało zarobię, tak jak myślałem. No nie wychodź, Andrzej. Dobra, bierzemy... Nie, Andrzej to kowal. Spokojnie, ja wiem, że Andrzej jest kowalem. To jest drogie. To jest drogie. To. A, za stówkę to sprzedajmy. To możemy sprzedać. Co jeszcze możemy sprzedać? Czym jesteś? 1800. O nie! Wracać mi na miejsce. Prawdę powiedziawszy, nie wiem. Czym jesteś? A nie, ty jesteś... A, ja ciebie nie sprzedałem za dobrą cenę, okej. Gluty mi są potrzebne, ich nawet nie sprzedaję. To nawet nie wiem. To mi jest potrzebne. Len. To jest len? To jest słoma, przepraszam. Płyn życia. No dobra, płyn życia nie jest aż taki drogi, więc mogę go sprzedać. No, damy radę przeżyć. Musiałem się podrapać po głowie. I to mogę sobie wziąć, tylko że to nie ma mi nic zniszczyć. To też nie ma niszczyć. Te gluty sobie też tutaj wezmę i to na wszelki wypadek, bo nie wiem, co to jest. Może być cenne, ale może być też zupełnie na odwrót, czyli może być to całkiem bezużyteczne albo nawet beznadziejne. Gościu! Gościu! Jak ty będziesz mnie tak strzelał... O, nie mogę tego wziąć. Mało miejsca, mało miejsca. Dobra, na razie niech leży. Tu już byłem wielokrotnie. Ślimak. O nie, zgniotłem go znowuż. Czuję się potwornie, zgniatając ślimaki, ale no cóż, ktoś musi być silniejszy. I źródełko wyleczyło mnie całkiem. Ten list, kurczę, co za włosy, no. Wciąż nie wiemy, kto za tym stoi. To czytaliśmy bodajże. Nie, czekajcie, czy to czytaliśmy na pewno?
Połacie naszych eksperymentalnych lasów wciąż znikają. Nie, to czytaliśmy. Dobra, witaj, Henryku. Jak wiesz, muszę cię pokonać. O nie, ty jesteś tym gościem, co tak dziwnie strzela. No już dostałem w czoło. No wiesz co, typek, typie, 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 przestań. Dobra, tego zetniemy go szybko. O kurczę! Nie zdążyłem. Dobra, no teraz już powinien paść. No i fajnie. Czym jest ten korzeń? Ja bym chciał ten korzeń. Czy mam kasę? Mam kasę, mam 6000. Położymy sobie... No ja bym to chciał jednak, kurczę. Dobra, wiecie co? Robimy tak. Robimy tak, że sobie postawimy to tutaj. Tak, postawimy sobie to tutaj. Tamtego nie weźmiemy, ale to może być drogie strasznie. Dobra, to coś sprzedam, bo to jest tanie, wiem. 65 chyba kosztuje. To sprzedam, to sobie wezmę. Czym jesteś? A, ty jesteś mi nawet do ulepszeń potrzebny. Dobra, my sobie się wracamy do domu na szybko. Myślę, że możemy na spokojnie posprzedawać te rzeczy. I nie wiem, czy przed bossem jeszcze nie zrobić takiego, wiecie, powrotu do domu szybkiego. I dopiero wtedy się tam jakoś tam z nimi zabawić. Bo teraz z tym bossem, jakby nie patrzeć, powinniśmy, co prawda, sobie dać radę, ale nie wiadomo, czy teraz sobie damy. Dobra, najpierw odłożę te rzeczy, które mi są niepotrzebne na sprzedaż. Czyli to, to, to i jeszcze to. Okej, tu mamy rzecz, która wróciła do domu. Nawet dwie rzeczy. A nie, to nie jest czapka, to jest kłoda. Tak? Starożytne drzewo. Ale, no bo na ciemniejszym wygląda faktycznie jak taka kłoda, ale na jasnym wygląda jak jakaś, kurczę, ten czepek od tego, jak to się nazywało. Żołędzi. Żołądzi? Jakoś tak. Jeszcze te gluty sobie powrzucamy tutaj i chyba tyle. Sortuj? Nie, nie, sortuj. Kurczę. Jeszcze powrzucały mi się rzeczy, które nie ten. R-ką się sortuje, no tak. Co to jest? Kryształ energetyczny króla, okej. Powrzucały mi się rzeczy, właśnie chciałem powiedzieć, że... Które nie są mi potrzebne do ulepszeń, ale są mi, jakby nie patrzeć, potrzebne do czegoś innego, a mianowicie do kupowania. Albo są po prostu bardzo rzadkimi przedmiotami, które ciężko zdobyć. Dobra, mamy mało rzeczy na sprzedaż, jakby nie patrzeć. To jest jeden ekwipunek w zasadzie. Otwórzmy. O, witajcie, wędrowcy. Mam takie coś za 1800, mam coś takiego, coś takiego i coś takiego. I tak, to jest 1800, ok. To jest za stówę, no ok. 400, ok. I to jest między, to jest na 400, więc spróbujmy sprzedać za 600. Najwyżej tego nie kupią, nie? Się po prostu zdenerwują albo kupią po prostu drożej, też jest taka opcja. Mamy kolejne trzy rzeczy. To za 1000 jest spoko ceną, 1500 spoko.
1150, ale jest na to popyt, więc sprawdzimy, czy kupią mi to za 900. Okej, dobra, czy kupisz coś? Czy ja mam coś, żeby im dać to na promocję? Nie, to jest drogie. 1600, to jest liść, 65, to mogę wrzucić. Nie. O, to jest jakiś nowy piasek diamagnetyczny. Diamagnetyczny piasek. 1600, leśne owoce i ten len. Dobra, to zrobimy tak. Bo nie wiem, za ile ten len pójdzie. Jeżeli pójdzie drożej... 6000 ustawiłem na niego? A, bo jest ich 10. Dobra, już myślałem, że 6000. Się troszeczkę przestraszyłem, jakby nie patrzeć. Dobra, to wrzućmy już tą książkę. Czy to jest ta książka, która ładnie się sprzedała? Nie, ale się ustawiła na 2200, więc okej. Sprzedaj 4200 do kieszeni. Już wam wrzucam na wyprzedaż, spokojnie. Mam tutaj coś takiego jak to. Jedno sobie zostawię. I dwa możemy sprzedać. I te dwa możemy zaraz w zasadzie na wyprzedaż, więc możecie sobie wziąć, znaczy wziąć, skupić za wyprzedaży. Na wyprzedaż oni lecą, jakby nie patrzeć. Ale coś czuję, że wyprzedaż to jest to samo, jak ja bym kupywał, znaczy sprzedawał za ten. Przez ten amulet, naszyjnik czy coś tam, nie? Przez te lusterko śmieszne. To mi się wydaje, że to jest to samo nawet. Dobra, tu mamy kolejne książki. 2200. Okej. I 2200 też okej. Nie wiem, czemu drugiego poziomu i pierwszego poziomu jest za tą samą cenę. No ale cóż, no, bo po prostu na tamto jest popyt, dlatego kupili. Mamy tą wodę, woda jest za 1600, to jest dobra cena, bardzo nawet dobra cena. Dobra, pospieszcie się ludzie. Fajnie by było, jakby właśnie jak jest sklep, to żeby było przyspieszenie czasu. Przyspieszenie czasu byłoby spoko. Dlaczego mam łuk na drugim? Na drugim slocie? Nie mam pojęcia. O, wycena jakaś ekspercka. Okej, dobra, fajnie. Mamy liścia. Liście 250? Naprawdę? Ale dobra, skoro on się sam wycenił, to niech tak już zostanie. I pani za ile? 13,5. Wow. Wydaje mi się, że jak jest... O nie, len za 600... Słoma za 600 to drogo. Dobra, 500. Wydaje mi się, że jak oni jako eksperci kupują, to mi się wydaje, że oni drożej płacą. A jak drożej płacą, to no drożej płacą, więcej zarobię, jak to się mówi, nie? Dobra, stać mnie na kupienie butów albo klatki, jeżeli mam już tyle przedmiotów. Znaczy tyle już... No wiecie, o co mi chodzi, no. No przedmiotów, dobrze powiedziałem, ale przedmiotów do ulepszeń. Bo przedmiotów nawet teraz mam w plecaku. Czemu?
Czemu niby? Samo mi się wyceniło. 400. I to nie wiem za ile, dobra. Ale jeszcze mam tutaj coś takiego. I to może być, no to może, to za 800, to spróbujemy za 700 sprzedać. Myślę, że będzie spoko taka cena. Wow, ale kolejka się ustawiła. I nadal nie sprawdziłem, czy tamten ziomek, tamta typiarka mnie okradła, no. Fajnie, że właśnie mam te rzeczy, które dają mi 30% więcej kasy. Bo dzięki nim. Dobra, to chyba... Nie, to jeszcze nie sprzedałem tego. A nie, sprzedałem. Okej, dobra, ale to już są ostatnie rzeczy. Ostatnie 7 rzeczy. Dobra, niech pani bierze te wazony 3. Po co ci 3 wazony, kobieto, to ja nie wiem. Ale jaki masz epicki łuk. Ja też mam taki łuk, czekaj. Tym. Miksturkę bym użył. Kurczę, jakbym ten miał mało życia, to bym użył niechcący. Czy możecie się zastanawiać szybciej? Uuu, jakaś ekspercka wycena. O nie, mu się nie spodobała ta cena. No okej, dawaj, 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 szybko. Ty byłaś pierwsza, byłeś... Łaś, chyba łaś, wydaje mi się. 3300 za nią zapłaciłam. To całkiem dobra cena. Czy ci się podoba ta cena za to coś? Za wysoka. Uuu, 700. Dobra, 600 lecimy. A 600 za niska i będzie 650, nie? Okej, dobra. Tu, no, ludzie, zostało dosłownie 5 rzeczy, no bierzcie je. One mi są naprawdę niepotrzebne. 4400, a zapłaciłaś 6600, okej. I jeszcze nawóz kobitka chce se kupić. 1500, no całkiem, całkiem idzie. Pokaźne sumki tutaj lecą póki co. Ta słona za 500, no spoko, ta słona jak będzie za 500 sprzedawana, to zawsze mogę ją na ten dać. 600 za duża? O kurde. Nie, bo to jest za 800. Wow. Dobra, za 500 chociaż. Wiecie co, ludzie, zaraz zamknę sklep, jak też tego teraz nie wezmie. Pytanie, bierzesz to czy nie? Okej, wziąłeś to. Fajnie. To chodź tu szybciej i zamykamy już. Jestem ciekaw, czy jakbym zamknął, jak on coś wziął do ręki, czy on by to wziął sobie, czy odłożyłby to na miejsce. Dobra, sio! Won mi ze sklepu. Fajnie, ile zarobiliśmy? Mieliśmy złodzieja? Nie zauważyłem przynajmniej. 104 tysiące, to jest taka dobra cena w zasadzie, znaczy kwota. Jak to się mówi, kurczę... Chcesz ulepszyć swój ekwipunek, Will? Jak to się mówi, że to jest nie dochód... O, możemy. 100 życia nam ulepszy. Na bossa idealnie.
Tu byśmy mieli 30, tu 50. Nie, dobra, na 100 życia się połaszę. Jak to się mówi w sklepach, że to jest... Ojej, zapomniałem, zgubiłem słowo dosłownie. Ale to się mówi, że to jest... Och, cześć, ta książka jest świetna, co mogę dla ciebie zrobić? Zaklinanie. Mogę coś zaklnąć? Mogę, 32 tysiące. 20 tarczy dodatkowej, no to by było spoko, 15. Póki co i tak na razie nie będę ulepszać tego, więc... Mógłbym, ale bardziej bym sobie zaklnął moją dzidę. I jeszcze raz mogę ją zaklnąć i będzie 232 tysiące. No nawet już mnie nie stać, jakby nie patrzeć. Tutaj mogę jeszcze łuk raz polecieć za 16, zostanie mi 14, dobra. A, jeszcze właśnie, ja przyszedłem do ciebie po miksturkę starą. Właśnie tą, bo jest tańsza i dosłownie jedną, bo mam 4. Okej, dzięki. Kurczę, jakie słowo ja zgubiłem dosłownie? Jak to się nazywało? Jak jest... Mamy... Ojej, zaraz sobie przypomnę, czekajcie, stop. Dobra, wiecie co, przypomniałem sobie już i to jest słowo, które tak bardzo zgubiłem. Gdzieś tam było to słowo utarg. W różnych sklepach, restauracjach, czy no tam, gdzie jest handel, nie? Głównie. To się mówi, że dzienny utarg jakiś tam był. I całkiem to jest spoko, że 104 tysiące utargu mieliśmy, a stąd możemy już spadać sobie. Mamy 336 życia, plus 50 dodatkowego z łóżka. Łóżko właśnie muszę sobie lepsze też kupić, więc wiecie. I to chyba byłoby na... O nie, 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 kolego. I aż mi się odbiło i chciałem powiedzieć, że to by było na tyle z tych ciekawszych rzeczy, które nam się tutaj zdążyły przydarzyć. Tylko kolega, chodź tutaj. Czemu niektóre skały mają twarz? To mnie zastanawia. Mamy rzeczy, które niszczą klątwy. Na pewno to jeszcze chciałbym zniszczyć, a to muszę... O nie, mogłem z tego klątwę zniszczyć. Muszę to teraz sprzedać. Nie, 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 powrót do mnie wszystko. Zniszczymy krzak, nie kwiatek. Ach, z krzaka nam nic nawet nie wypadło. Nie, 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 kolego. Tak łatwo to nie ma w życiu. Trzeba się troszeczkę namęczyć, żeby ją pokonać. O nie! Sio, sio. Poszli we mnie stąd. Co my tu mamy tym razem? Coś, co może wysłać do domu, więc na pewno wyślimy... Wiecie co? Wyślimy te rzeczy, które są zepsute.
Więc zróbmy tak. Zróbmy tak, zróbmy tak. I to już muszę przenieść ręcznie, bo... O, dobra, i chyba... Okej, to chyba tyle. Bo jakbym przeniósł tam automatycznie, to na pewno by mi coś wyniosło do domu. Ja jestem 100% pewny. O, i z gluta wypadło nam dosłownie 40 milionów innych glutów różnego rodzaju. Dzięki czemu mogliśmy troszeczkę ich nazbierać. Kolega, czy ty jesteś ty, co strzelasz? Czy to jesteś ty, którego bardzo nie lubię? Czy ty jesteś jakimś innym? Tutaj widziałem świetliki. Tak, tu. Pyk. I spadamy. A tutaj jest książka. Po raz kolejny ta książka, którą chyba... Nie pamiętam, czy tą, czy tamtą inną. Nie, idź stąd! Dlaczego ty mnie atakujesz? Dlaczego? Nie jestem wcale tu długo. Idź sobie. Idź sobie. Nie, nie idę stąd. Dlaczego on mnie atakuje? Przecież nie jestem nawet tutaj długo. Ja w zasadzie byłem bardzo króciutko. Nie wiem, czy on ma jakąś tam specjalną tą czasówkę, po której musi się pojawić, czy coś. No bo kurczę, sami widzieliście, że dopiero wszedłem. Chyba że to jest też naliczany czas, w którym byłem wcześniej. No to faktycznie troszeczkę sobie posiedziałem. Mam rzeczy, które mogę stracić, więc tak, zrobimy tak. I zrobimy to, sprzedamy i to sprzedamy, bo i tak z tym nic nie zrobię, niestety. O, tu jeszcze glucior leży. Gluciora sobie zawsze wezmę. No dlaczego ten gościu mnie teraz ściga? Co ja mu zrobiłem? Idź sobie. Ja ciebie nie chcę. Daj mi spokój. A jak muzyka? Kurczę, jak się odpaliła, nie? Nie wierzasz. No nie, dlaczego? Dobrze, że on na tym bossie ostatecznym nigdy go nie ma. Bo jakby był, to już w ogóle byłoby nie do przejścia. Ja bym musiał spadać do domu i kurczę. I to nie przez portal, bo jak widać portal nic nie daje. Nie, ciebie nie chcę. Ciebie nie chcę, bo ty jesteś... Właśnie. Dobra, kolega, który sobie tutaj... O kurczę, ktoś mnie szczelił czymś. Kurde! Bo mnie zabijecie! Dobra, uleczyłem się. Cyk. Nie! Zabił mnie! Ile oni biją? Ja myślałem, że mam dużo życia. I tyle rzeczy poszło w piściu. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że jestem beznadziejny. No, nie, nie wierzę. Tak? Nie, nie chciałem wracać. A idź pan. Nie, czekajcie. I co, ja teraz muszę stracić pieniądze? Ja cię kręcę. Jeszcze pieniądze straciłem niepotrzebnie. Dobra, pytanie, czy jest dzień? Czy na dworze jest dzień? Jeżeli jest dzień, to jeszcze przed skończeniem odcinka sobie zajdziemy do sklepikarzy obu. Nie, jest noc. Jest noc. Czemu tu nie ma żadnego zegarka? Nie mam pojęcia. A nie, był tu jakiś zegarek, wydaje mi się. Halo, zegarek?
Nie w tą stronę. Jest 24 stycznia. Co jak mi się skończą miesiące? Bo was posrało, żebym tyle grał w tą grę. Nie wiem, co to oznacza. No był tu zegarek, jestem 100% pewny, że był w tej grze zegarek, a może nie w tej? Nie, no był, jak idziemy spać to jest przecież. Dobra, czy ja coś wysłałem do domu ciekawszego? Wysłałem te dwie rzeczy, dobra. Oprócz glutów to wszystko niech idzie tutaj. Gluty niech idą tutaj, sortowanko szybkie. I oker, możemy się przespać. I będzie dzień. I jeszcze za dnia sobie polecimy do miasta, może coś fajnego wykupimy. Albo nie. Wiecie co? Zrobimy to w następnym odcinku. A to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!